To łóżko jest zostawione, w drugiej sali też zostawione. Tam powinny być dwa łóżka, tak jak na dole, no ale tyle było zgłoszeń, tyle tak powiem, potrzebujących, że musieliśmy tutaj dwa łóżka wstawiliśmy. Nietypowe, bo to za wąskie jest, to powinno być dojście z wszystkich stron. No jak się pani czuje? Ciepło, gorąco? Ciepło. Ciepło, tak. Sama nazwa hospicjum pochodzi od łacińskiego słowa hospes. Hospes, gospoda, gość. Ta nazwa mówi o miejscu, gdzie człowiek, wędrowiec, człowiek schorowany, człowiek w potrzebie może znaleźć miejsce życzliwe mu, gościnne, gdzie może otrzymać pomoc. Pacjenta, który czwarty rok u nas leży już po zawale, ser-, po zawale serca, nie uzyskał świadomości na skutek niedotlenienia mózgu. Jest w separatce leży, nie wiem, czy nie już pan Jerzy. Gdyby to było w Holandii, to prawdopodobnie już by nie żył. W Belgii. Idee eutanazyjne, to jest ciekawe, w najbogatszych krajach, tak zwanych cywilizowanych, wywodzą się z rzekomego humanitarnego takiego podejścia do chorych, żeby ulżyć mu w cierpieniu. Cierpienie mu likwidują wraz z uśmierceniem osoby cierpiącej, a chorzy czego innego potrzebują. Nazywają to godną śmiercią nawet. Jest taką ciekawą rzeczą, bo ich takim protagonistą, to można powiedzieć, był pan Adolf Hitler, bo on swoim lekarzom, i to ciekawe, że z datą pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku polecił, ażeby nieuleczalnie chorym, z ludzkiego punktu widzenia, zapewnić łaskawą śmierć. Nic dodać, nic ująć. Współcześnie eutanaści mówią o godnej śmierci.
Wiemy dokładnie, jak dać człowiekowi do zrozumienia, do odczucia, że on jest balastem, że jest ciężarem, że komuś wchodzi w drogę, że jest niepotrzebny, że obciąża z jego powodu są jakieś koszty, niewygody, trzeba z czegoś zrezygnować. I taki człowiek w swojej rozpaczy, rozpaczy może wtedy podjąć taką desperacką, no, tak jak ludzie w sytuacji beznadziejności podejmują próbę samobójczą. To jest analogiczna sytuacja. Może wtedy y, powiedzieć, no to skończcie ze mną. Uwolnię was od, od siebie. No taka jest rzeczywistość. Nikt z naszych chorych nie prosi o skracanie mu życia, tylko oczekuje pomocy. Nie wyrażając tego koniecznie słowami. Chory dotknięty cierpieniem, jeżeli nawet nie werbalizuje swojej prośby, to on oczekuje na pomoc. Takie współczucie czynne, pomoc realna. Nie mogą to być pocieszające, zdawkowe słowa. Sama obecność bez słów jest ważniejsza niż, niż, niż jakieś słowa, które no, mówi się dlatego, że wypada coś powiedzieć. Jan Paweł drugi w encyklice Evangelium Vitae bardzo krótko, zwięźle określił, czego oczekuje chory człowiek w stanie, powiedzmy sobie, terminalnym, w ostatnim okresie. On to ujął tak: obecności, solidarności i pomocy w godzinie próby. Nic dodać, nic ująć. Przede wszystkim obecność. Obecność, autentyczna obecność. Nie jakiś taki pośpiech, nie e, prawda, zdawkowe jakieś słowa pocieszenia, które nie mają większego znaczenia. Więcej trzeba słuchać niż mówić. A jeżeli mówić, to tylko to, co jest konieczne i niezbędne, czego oczekuje chory. Chorzy nie pytają się, czy y, ile im zostało czasu, rzadko tak. Czy grozi im śmierć. Oni to czują, wiedzą. Takich pytań nie zadają. Nie trzeba się śpieszyć, prawda, z, z takim wyrokowaniem. Tutaj wiele dzieje się w przestrzeni pozawerbalnej. Nie da się tu grać takiej nienaturalnej, sztucznej, jak gdyby roli. Trzeba być autentycznym. Jeżeli się idzie do chorego, chce mu się pomóc, to tak powinno wyglądać. Przychodzę, jestem.
Obecność bardzo ważna. My to widzimy, jeżeli chory ma, odczuwa jakiś niepokój, dolegliwości, przychodzi osoba bliska, to się wszystko uspokaja. Jeżeli przychodzi wolontariusz, jest w pobliżu pielęgniarka, poczucie bezpieczeństwa. Nasi chorzy nie proszą o skracanie im życia, nawet jeżeli cierpienie, tylko o ulgę w cierpieniu. Jeżeli nie zniesienie cierpienia, to ulgę w cierpieniu.
Jest taki dzisiaj spokojniejszy, rodzina wiąże kontakt lepszy. Marcin! Marcin!
Panie Marcinie. Pytanie o sens cierpienia chyba przerasta nasze, zapewne tajemnica, sądzę, ludzkiej egzystencji, przerasta nasze możliwości interpretowania tego, ale człowiek, który nie przeżył jakiegokolwiek cierpienia, tylko życie spędzał na wesoło, no sądzę, że byłby jakimś człowiekiem bardzo infantylnym, bardzo niedojrzałym. Nie tacy młodzi ludzie, kalendarzowo nie młodzi, w formie zabawy swoje życie traktują. Są niedojrzali. Miarą dojrzałości jest odpowiedzialność za siebie i za innych. Cierpienie jest pewnym wyzwaniem, które człowiek po prostu musi podjąć. Nie może uciec od niego. Żaden człowiek nie może przejść przez życie bez cierpienia w różnym czasie, w różnej skali, w różnym w jakimś takim stopniu nasilenia. I dopiero jak gdyby ono, no można powiedzieć, jakby w tyglu, ono dopiero kształtuje osobowość człowieka. Profesor Dąbrowski swego czasu, zajmując się problematyką zdrowia psychicznego, wręcz uważał, że człowiek, żeby wstąpić na wyższy stopień formowania swojej osobowości, powinien przejść, on to nazywał dezintegracją pozytywną, więc przejść przez jakiś etap jak gdyby cierpienia, pewnego dyskomfortu, prawda, jakichś rozterek, jakichś dramatów. I dopiero wtedy następowała poprzez tą dezintegrację, takie jak gdyby rozbicie, tę, tą próbę pewną życiową, jego osobowość integrowała się na wyższym poziomie, na etapie jakiejś osobowości, ale uformowanej, ukształtowanej. I cierpienie spełnia chyba taką rolę. I chyba na pewno jestem przeświadczony o tym. Kiedy byłem z rodziną zesłany do północnego Kazachstanu, mój dziadek umierał wśród cierpień, bo miał pewną chorobę Raynaud, występowała martwica, poszczególne palce u nóg były nekrotyczne, odpadały, towarzyszyły temu bardzo silne bóle, nie było żadnej, pozbawieni byliśmy jakiejkolwiek opieki lekarskiej i Wydaje mi się, że między innymi ten obraz mego dziadka, który już tam zmarł, jakoś rzutował na to, że zostałem potem lekarzem i z kolei włączyłem się do ruchu hospicyjnego. Więcej się uzyskuje, niż siebie się daje przy tej opiece hospicyjnej, przy zetknięciu z chorymi. Ten czas nie jest zmarnowany. Czas jest najcenniejszy. W dzisiejszych, w dzisiejszych czasach właśnie czas człowieka staje się najcenniejszy. I ta ofiara z czasu, o czym mówił ksiądz Dutkiewicz, jeden ze założycieli ruchu hospicyjnego w Polsce, z hospicjum w Gdańsku. Właśnie on to akcentował, że ofiara czasu, poświęcenie swego czasu na rzecz chorego jest największym darem, który my możemy dać. Hospicjum, które ma nazwę Domu Opatrzności Bożej, no nie mogłoby funkcjonować prawidłowo bez ludzi dobrej woli, bez wolontariatu. Lekarze u nas dyżurują wolontaryjnie. Kilkunastu lekarzy bierze od jednego do trzech dyżurów miesięcznie. Osoby, które zgłaszają się na wolontariat, sądzę, że wychodzą bogaci. Wychodzą bogaci po jakimś czasie. Dużo ludzi młodych się zgłasza, oni krótko są, ale to, to doświadczenie, ten kontakt, zetknięcie się z człowiekiem cierpiącym, z jego dylematami zostawia trwały jakiś ślad, czyni ich bardziej dojrzałymi. I nie są, nie są tak oderwani od realiów, od rzeczywistości. To, co nam media przedstawiają często, to przecież są rzeczy takie wirtualne. Na podstawie tego wielu jakieś wyrabia sobie poglądy odrealnione, nieprzystające do życia. Pewne problemy egzystencjalne w odbiorze tym chociażby medialnym są pomijane, wypierane. Nie mówi się nigdy poważnie o problemie przemijania, śmierci, cierpienia. Wspomina się czasami na jakimś tam przykładzie, ale to marginalnie.
Wolontariat jest i na przykład na budowie tej placówki, która powstaje, rozbudowę tej placówki, dlatego że my no, nie korzystamy, nie to, że nie chcemy, tylko no, nie dane jest nam przy budowie, przy rozbudowie czy przy remontach korzystać z dotacji państwowych, czy samorządowych, czy też unijnych, o co tam w swojej, że tak powiem, szczerej troszkę naiwności uważaliśmy, że e, uzyskamy takie dotacje. Więc budujemy to wszystko i tworzymy właściwie z ofiarności publicznej, czyli z ofiar i darowizn. Kwiaty na, na ścianie korytarza y, są namalowane przez licealistów z liceum plastycznego. Jest to ich dar na rzecz chorych i na rzecz hospicjum. Młodzież z liceum plastycznego w Supraślu tę, tą drogę krzyżową organizowała, znaczy zrobiła um, ołtarz to jakaś parafia, wymieniając na ładniejsze jakieś metalowe krzesła z sądu apelacyjnego mamy, tam z jakiegoś lokalu restauracji nagłośnienie na cały ten. Nowoczesne hospicjum, takie, które odpowiada standardom, które są jak gdyby przyjęte w medycynie paliatywnej, skąd ta nazwa medycyny paliatywnej wywodzi się od łacińskiego słowa pallium, płaszcz. Płaszcz chroni, ociepla, prawda, pallium, opieka paliatywna. Akcent jest położony nie tylko na opiekę typu medycznego, czy opiekę pielęgnacyjną, która jest niezbędna dla chorego, konieczna, ale też na opiekę dotyczącą tego bólu psychicznego, bólu duchowego, na te wszystkie dylematy, problemy, jakie człowieka dotkniętego chorobą, nawet chorobą fizyczną, mogą dotykać. To nie jest tak, że człowiek odczuwa tylko ból, że jest, prawda, nie jest w stanie władać swoim ciałem, tak jak w tym czasie, kiedy był zdrowy. Ale on z tego powodu cierpi. On traci swoją, jak gdyby, swoje możliwości. Skazany jest na innych. Dla wielu osób to jest upokarzające. Potem matka, która opiekowała się dziećmi, sama choruje, nie jest w stanie. Prawda? Ona, jej troska o los tych dzieci, chociażby o los najbliższych. Ból duchowy, bo w tym momencie bardzo często wielu ludzi, którzy sobie nie zadawali takiego pytania, są pytania natury egzystencjalnej. Są pytania o sens życia, o bilans jakiś życiowy, co w tym życiu oni dokonali, jakie jeszcze zobowiązania mają, prawda, z których się nie wywiązali. Więc jest to ból taki, który jest określany jako ból wszechogarniający. Nie tylko ból fizyczny, nie tylko, prawda, jakieś tego typu dolegliwości, ale Są to, jest to dramat człowieka. W opiece hospicyjnej staramy się wyjść naprzeciw temu człowiekowi, ulżyć mu, pomóc. Dlatego w hospicjach to nie tylko ważny jest lekarz, nie tylko pielęgniarka, ale też psycholog, a też, i to bardzo ważne, kapłan. W naszym to jest kapłan katolicki, kapłan prawosławny, który też jest przy chorym i koi jego nieraz bardzo jakieś pełne trwogi przeżycia, doznania. To jest taka rzeczywistość właśnie hospicyjna, na tym ona polega. A więc miejsce życzliwe, gdzie chory, który przychodzi, jest najważniejszy, powinien być najważniejszy. To on prowadzi jak gdyby nas. Mówi się, w medycynie przyjęło się, że lekarz prowadzi chorego, prawda? Bada, zleca, każe to, tamto, wamto, prowadzi go. A tutaj jak gdyby chory, jego życzenie jest najważniejsze. Tak, hospicjum nie jest to miejsce smutku jakiegoś przygnębiającego człowieka, paraliżującego go, zarówno chorych, jak i personel. Jest to miejsce, gdzie realizuje się w sposób taki namacalny ludzka solidarność, autentyczna solidarność ludzka. I ona niesie właśnie tą, tą taką otuchę, nadzieję, yy, można powiedzieć radość. Kiedy jest się z tym chorym, kiedy on może powierzyć swoje problemy, kiedy jest się w stanie jemu być przy nim, być jak gdyby realizatorem jego życzeń, nieraz drobnych, a nieraz bardzo poważnych. To daje radość jednej, drugiej stronie. Coś, czego on nie mógł jakoś gdyby do tej pory w życiu zrealizować i nagle staje się, nagle jeden telefon na przykład powoduje to, że zjawia się przy nim osoba, z którą on dawno zerwał. Jaka radość, jaki spokój nawet przy odchodzeniu potem.
To są momenty, które dają właśnie odczucie takiej radości, która udziela się, emanuje. Nie wszyscy ludzie zdrowi, młodzi, bogaci, piękni są szczęśliwi. A nieraz właśnie obserwujemy pogodną twarz człowieka, który niedługo będzie odchodził. Jest jakoś spełniony, jest pogodny. Możemy domniemywać, że nawet może szczęśliwy, bo coś w życiu dokona jakiegoś bilansu. Bilans jego jest bogaty, pozytywny. Jest to matka, która wychowała, wychowała, wykarmiła, wychowała na ludzi, jak to się mówi, swoje dzieci, swoim, swoją pracą, swoim sercem, swoim uczuciem. Wszystko to, co miała najcenniejsze, obdarowała pokolenie dzieci, wnuków nieraz. Mam nadzieję, że w Polsce, w moim kraju, nigdy nie dojdzie do tego, że ktokolwiek z moich rodaków, czy też z tych, którzy znajdą się w Polsce, zostanie poddany eutanazji, czyli zostanie zabity. Zabity dlatego, że y, będzie pod jakimś tam pozorem komuś niewygodny, wyda się zbytnim obciążeniem, zbytnim ciężarem, będzie pochłaniał pewne wydatki, czas, będzie stwarzał problemy. To uważał był za największą klęskę, jaką byśmy jako naród, jako, prawda, nasze państwo ponieśli, gdybyśmy y, się sprzeniewierzyli, sprzeniewierzyli y, no, drugiemu człowiekowi, który znajduje się w potrzebie, zamiast mm, niosąc mu pomoc, być przy nim, byśmy go likwidowali. W tej chwili u początku życia, też i pod koniec życia, zarówno jedni, jak i drudzy wymagają na pewno więcej troski, więcej ludzkiej życzliwości, tego, co można by nazwać, może tak trochę patetycznie, więcej tej miłości niż inni. I z tego obowiązku moralnego no nie wolno nam się, prawda, nigdy, gdyby no, wyzbyć się go.
To nic takiego dla was specjalnego. Nie, nie wiem w tym Madyżu, ja jutro mam, ale nie wiecie jeszcze. Co to tam na... Proszę? A Dunaj, o to ona będzie, na pewno będzie, tak. Słucham.